Rodziny w Instytucie UKSW. Kierownik podyplomowego studium relacji interpersonalnych i profilaktyki uzależnień Wydziału Filozofii Chrześcijańskiej UKSW. Autorka książek poświęconych problematyce rodzinnej i uzależnieniom. Prawda o gender. Pani profesor, proszę bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. 15 minut czasu. Postaram się zdążyć. Aczkolwiek gdybym rzeczywiście miała ja określić tytuł, to nie określiłabym to jako prawda o gender, tylko jako wielkie zakłamania gender. Przypuszczam, że nawet patrząc z punktu widzenia tych wszystkich naszych rozważań, nie uchwycimy tak naprawdę całej prawdy o gender. Problem jest niezwykle złożony. W ciągu tych 15 minut chciałabym przede wszystkim powiedzieć Państwu, dlaczego ja podjęłam się analiz tego problemu. Wielokrotnie to powtarzałam, zupełnie przez przypadek, jeszcze bardziej przez przypadek niż Piłat trafił do wieży Boga Ojca. Ja trafiłam na konferencję, pierwszą założycielską konferencję, kiedy tenże ruch, jeszcze nie nazywał się gender, powstawał tutaj w Polsce. Ponieważ było to zebranie ściśle tajne, byli tylko i jedynie zwolennicy, jak im się wydawało, ci mówili otwartym tekstem. I muszę powiedzieć, że to, co ja wtedy tam usłyszałam, to wydawało mi się tak przerażające, jakby ktoś czytał najstraszliwszy jakiś futurystyczny poemat Mrożka. I nie chciałabym w ogóle wchodzić, podobnie jak pan poseł, pewnie 2-3 godziny chciałabym do Państwa mówić. Nie chciałabym wchodzić w to dokładnie, co wtedy padało, ale najkrócej Państwu powiem, dlaczego ja, jako psycholog, bardzo głęboko się zaniepokoiłam. I dlaczego to, co padło w tych filmikach, jest <clears throat> podkreślanie przede wszystkim znaczenia języka. Więc wejście przez psychologię tej nowej ideologii jest bardzo proste. Trzeba zanegować znaczenie rodziny. Ale pytanie po co? I tak najkrócej. Na pewno, żeby zrozumieć ideologię gender, trzeba koniecznie zrozumieć postawy założycieli. Myślę, że to akurat padnie na dzisiejszym spotkaniu, ale bardzo Państwa odsyłam chociażby do rozważań Bogny Białeckiej, psychologa. Jak piszecie Państwo Anioł Śmierci, Bogna Białecka, to zrozumiecie, jak straszliwe założenia były tej ideologii. Ja jako psycholog od początku swojej działalności stykałam się z badaniami Kinseya.
One nam przedstawiano nad płcią, przedstawiano nam jako bardzo rzetelne. Po 40 latach okazało się, że popełnił straszliwe zakłamanie, celowo, świadomie, wprowadzając ludzi w błąd. Kiedy słyszeliśmy przez wiele lat doktora Moneya, który jako pierwszy udowodnił empirycznie, że płeć ma charakter głównie kulturowy. Nikt nie neguje znaczenia kultury, ale jego koncepcja, tu pewnie Państwo znacie, do doktora Moneya zgłosiła się para żydowskich młodych ludzi, którym urodziły się bliźniaki. Dlaczego to jest ważne? Bo oni poddawali je obrzezaniu w sposób najbardziej dzisiaj, okazuje się, nie myślałam, że to się dokonuje, myślałam, że to się dokonuje mechanicznie. Natomiast dokonywano to w szpitalu i po prostu spalono narząd jednego z chłopców. I on stwierdził, że to jest dar losu, bo skoro ten chłopiec, bliźniak, nie ma męskiego narządu, to przecież można go wychować na dziewczynkę. I przez lata słyszeliśmy, jak to eksperyment był cudowny, jak to się udał. Rzeczywistość była zupełnie inna. Kiedy chłopcy, obydwaj chłopcy popełnili samobójstwo, przed swoją śmiercią wzywali: ludzie, zrozumcie, to jest wielkie kłamstwo. Tych kłamstw jest mnóstwo. I muszę powiedzieć, że wstrząsająca prawda o gender jest o wiele bardziej wstrząsająca od odkrycia komunizmu. Bo z komunizmu zdawaliśmy sobie sprawę. Natomiast tutaj ujęcie w pięknych słowach, że to są tylko badania naukowe. Myślę, że każdy z Państwa oglądał filmik Paradoks norweski, jak to wyglądały te badania naukowe. Jeśli nie, to bardzo Państwa odsyłam. Na stronie Fides et Ratio, www Stowarzyszenie Fides et Ratio, jest strona poświęcona gender. Ja tam podłączyłam ten filmik Paradoks norweski. I muszę powiedzieć, podłączyłam także ten filmik, który mówił o zafałszowaniach doktora Moneya. Niestety ten filmik wycofano z YouTube'a. I myślę, że cały problem w zakłamaniu, najprościej, dlaczego płeć ma charakter kulturowy? Dlaczego to nie jest ważne, że jesteśmy kobietami i mężczyznami? Najprościej można to ująć tak. Jaki mamy z rzetelnych badań, nie z badań Kinseya, tylko z rzetelnych badań, procent osób, które mają problemy ze swoją seksualnością? To jest 1,2, 1,4. Jeżeli mamy taki procent, to jaki byłby sens, skoro żyjemy w demokracji, wprowadzać ich prawa? Potrzebny jest prosty zabieg. Zabieg bardzo prosty. Po prostu płeć nie ma charakteru takiego podziału kobiety-mężczyzny. Ma charakter ciągły, czyli performatywny. Jeżeli ma charakter ciągły, to te prawa będą się dotyczyły wszystkich z nas. Dlaczego taki język jest ważny? Dlaczego jest tyle nieprecyzyjnych rzeczy?
Po to, żeby każdy człowiek, który coś mówi, został oskarżony o to, pan nie ma racji, pani nie ma racji. Chodzi o zupełnie coś innego. Performatywność płci, ciągłość płci służy temu jednemu. Jeżeli uznamy, że to jest powszechne prawo, to musimy wprowadzić prawa LGBT dla wszystkich. Czyli stąd tak ogromne znaczenie ma język, nagradzana wszędzie Judith Butler właśnie za performatywność płci, ale nagradzana także za rozbijanie dotychczasowych pojęć, pojęcia matka, ojciec, małżeństwo, rodzina. I wtedy to dotyczy nas wszystkich. A jaka jest, to na pewno usłyszymy wiele razy. Dlaczego jesteśmy kobietami, mężczyznami? Dlatego, żeśmy zostali zmuszeni do bycia kobietą i do bycia mężczyzną. Zostaliśmy zmuszeni. I są dwa środowiska, które nas zmusiły. Rodzina i Kościół. I w myśl tej bardzo ciężko chorej ideologii te dwa środowiska należy zniszczyć. Myślę, że sięgając do korzeni tej ideologii, bo tak naprawdę wtedy, kiedy wyszłam z tego pierwszego założycielskiego spotkania, kiedy usłyszałam to wszystko, kiedy mówiłam ludziom, co tam było, to wszyscy mówili, słuchajcie, to jest tak głupie, że to się nigdy w Polsce nie przyjmie. To było wiele lat temu, pod koniec lat 80. A jednak ludzie przyjęli, bo to zostało sprzedane w bardzo pięknej, rzekomo naukowej otoczce. I może jeszcze jedno, jak bardzo świat wtedy, kiedy debatowaliśmy nad tą ustawą rzekomo chroniącą przed przemocą, rzekomo, a tak naprawdę wprowadzające wszystkie założenia, które zechcieli państwo genderyści wprowadzić do rządzenia światem. Cały świat patrzył na nas. Jak bardzo na nas patrzył. Ja byłam akurat wtedy, tak się złożyło, że byłam na paru konferencjach w różnych częściach świata. I jak czekali na to, Polska zatrzyma to szaleństwo. Nie udało się wtedy. Mamy nadzieję, wszyscy mamy nadzieję, że uda się teraz. Uważam, że jesteśmy winni to Janowi Pawłowi II, który wprost ideologię gender i te wszystkie prawa reprodukcyjne nazwał cywilizacją śmierci. I może na koniec to. Uważam, że trzeba jasno i głośno głosić cywilizację miłości. Do tego jesteśmy powołani. Naszym najważniejszym zadaniem jest nieść ludziom nadzieję. Naszym najważniejszym zadaniem jest ukazywać piękno miłości, małżeństwa i rodziny. Naszym najważniejszym zadaniem jest postawienie takiej tamy, żeby te chore ideologie same się wypaliły. Ale żeby to zrobić, trzeba wiedzieć, jak poważnym zagrożeniem jest ta ideologia.
I wydaje mi się, że przez piękne działania, w których wszyscy będziemy służyć dobru, prawdzie, miłości, pięknu, kiedy będziemy ukazywać, do czego tak naprawdę zostaliśmy powołani, do najpiękniejszej miłości, do miłości Pana Boga, do miłości do siebie nawzajem. Jeżeli to będzie celem naszego życia, na pewno staniemy się taką ważną cegiełką w budowaniu czegoś, co było największym marzeniem Jana Pawła II, cywilizacji miłości. I myślę, że ogromnie dziękując księdzu za tą płyteczkę, że następna płyteczka będzie dotyczyć tego, jak budować cywilizację miłości. I już księdza bardzo gorąco zachęcam, z takim zapałem, z takim pięknem wewnętrznym, na pewno ta płyteczka powstanie. Jak budować najpiękniejszą cywilizację miłości w rodzinie, w szkole, w kościele, w państwie. Jak to zrobić, żebyśmy podnieśli głowy? Jak to zrobić, żeby te wszystkie szlachetne serca, które państwo tutaj reprezentujecie, połączyły się w takim pięknym uwielbieniu Pana Boga za to, że uczynił nas kobietami, mężczyznami i za to, że uczynił nas na swój obraz i podobieństwo. I żeby odkryć to, co jest najbardziej podobne w każdym z nas do Pana Boga, to, że jesteśmy dziećmi Boga i że jesteśmy, każdy z nas, najpiękniejszym Jego darem. I tego Państwu życzę i księdzu także. Dziękuję bardzo.